Witam Was szkolna telewizja High Three E L O T V. Dzisiaj wydanie specjalne. Chcemy poznać przyszłe losy naszej szkoły. Zapraszam, Małgorzata Krak. Witamy serdecznie pana Arkadiusza Gawrońskiego, przedstawiciela Rady Rodziców. Czy mógłby nam pan opowiedzieć o zamieszaniu z ostatnich dni?
Dzień dobry. Więc tak, wyszła taka inicjatywa miasta, żeby połączyć szkołę Trzecie Liceum Ogólnokształcące ze szkołą numer dwadzieścia sześć. W planach jest zabranie części, która pozostała po gimnazjum, które tutaj się mieściło. No i teraz sytuacja jest taka, z naszych wyliczeń, z naszych tutaj wieści, jakie, jakie mamy, wyjdzie na to, że wasza szkoła, że tak powiem, zostanie zepchnięta na drugi plan. Wejdzie tu szkoła dwadzieścia sześć, zostaną wam ograniczone sale, być może przebudowany basen, dostosowany do potrzeb dzieci niepełnosprawnych, bo takowe uczą się w szkole dwadzieścia sześć. Wydłużą wam się przez to godziny lekcyjne, no i szkoła przestanie być atrakcyjna na tutaj rynku toruńskim, być może dwuzmianowy system nauczania i właśnie o to walczymy, żeby te warunki, które macie w tej chwili do nauki, żeby to, czym dysponujecie, salami, wyposażeniem, sprzętem, który po części zakupili też rodzice wasi, żeby zostały nietknięte i w takiej formie, w jakiej szkoła funkcjonuje, dalej funkcjonowała.
A co właśnie na ten temat myślą rodzice?
Rodzice, podobnie jak wy, bo chciałem tutaj w imieniu rodziców podziękować za wsparcie uczniów, ponad tysiąc dwieście podpisów zebranych w ciągu jednego dnia na waszych petycjach, ponad tysiąc podpisów zebranych w internecie. Myślę, że o czymś to świadczy. Dodatkowo nauczyciele, dyrekcja, wszyscy jesteśmy tutaj, działamy w jednym kierunku, trzymamy jeden front, chcemy wam obronić tą szkołę, żebyście wy, wasze dzieci, dzieci, dzieci mogły się uczyć dalej w szkole w takich wspaniałych warunkach, jakie zostały wam stworzone do nauki, no bo chyba takowe są.
A jakie już zostały podjęte działania?
No w dniu dzisiejszym wybieramy się do pana prezydenta Szuby na spotkanie o godzinie dwunastej dwadzieścia. Idą rodzice, delegacja rodziców, idzie delegacja uczniów, która też chce złożyć swoje petycje, idzie delegacja nauczycieli, która też złoży, składa w imieniu swoim petycję. Będziemy rozmawiać. Na razie pozostaje nam tylko rozmowa, bo tak naprawdę żadne decyzje jeszcze nie zapadły i liczymy tutaj też na wasze wsparcie na Facebookach, na różnych portalach społecznościowych. Może zdarzyć się sytuacja, że będziemy potrzebowali waszego wsparcia na żywo, także, także liczymy na was.
A jak pan myśli, jak zakończy się cała ta sytuacja?
Jak myślę? Może nie myślę, ale mam wielką nadzieję, że wszystko zakończy się wielkim szumem, wielkim krzykiem i Trzecie liceum zostanie dalej na takiej pozycji, jakiej jest w tej chwili, czyli zostanie suwerenną szkołą z dotychczasową lokalizacją, z tymi samymi budynkami, z tymi samymi klasami, z tym samym wyposażeniem i po prostu wszystko, mam nadzieję, przy pomocy rodziców, waszej pomocy, będzie funkcjonowało tak jak dotychczas i skończy się tylko na wielkim szumie i hałasie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.